Młyn nad Kamienną Śluzą. W połowie drogi między wysokim bastionem Żubr i niższą od niego redutą o nazwie Wilk znajduje się kamienny jaz, stanowiący główny wlot Motławy w obręb Starego Portu Gdańskiego. Urządzenie to, zaprojektowane przez holenderskich fortyfikatorów wiele wieków temu, zwie się Kamienną Śluzą. Mało kto z przybyszów, a nawet samych gdańszczan zagląda do tego zakątka. A szkoda. Miejsce jest bowiem nie tylko ciekawe, ale i niezwykle malownicze. Tkwiące w wodzie, długie na sto metrów, a przy tym ozdobione małymi wieżyczkami grodzie wykonane są z ciosów kamiennych o jasnej barwie. Tworzy to jedyny w swoim rodzaju widok, dając zarazem wyobrażenie o tym, w jaki sposób miasto broniło się niegdyś przed nieproszonymi gośćmi. Są tutaj również wielkie wrota wodne. Posługując się nimi umiejętnie, można było regulować poziom wody w Motławie oraz w promieniście otaczających miasto fosach, które oglądane z lotu ptaka przypominają rodzaj gwiazdy. Chroniły one pobliskie Żuławy przed zalaniem w czasach pokoju, lecz kiedy zbliżał się do miasta wróg, zatapiano po prostu wszystkie niżej położone łąki, pola i osady, utrudniając w ten sposób najeźdźcy wdarcie się do grodu od południa i wschodu. Praktyczni gdańszczanie potrafili dobrze wykorzystać piętrzącą się zwykle w takich miejscach wodę. Przeto wznieśli u wrót owej śluzy młyn wodny. Wprawdzie nie dorównywał on ani wiekiem, ani mocą swoich trzech kamiennych kół, ani też rozmiarami owemu sławnemu młynowi z nad Raduni, tuż obok prastarego kościoła świętej Katarzyny, lecz był i on miastu potrzebny. Nieraz zdarzyło się, iż w Raduni zabrakło nagle wody lub też celowo odcięty został jej dopływ przez nieprzyjaciela, a wówczas młyn nad kamienną śluzą bywał wprost niezastąpiony. Docierały do niego załadowane ziarnem wozy z wyspy Spichrzów, nie bez powodu zwanej przez niektórych Wyspą Skarbów. Przepływały także wodnym traktem pomniejsze barki, komięgi oraz czółna ze zbożem. Dziś zostały po młynie jedynie resztki murów. Wystarczy jednak przyjść tutaj w ciepłą noc czerwcową, przyłożyć ucho do ceglanych ścian i przysłuchać się opowieści ruin, by poznać bliżej dzieje tego niezwykłego miejsca. Przez długi czas młyn wodny pozostawał własnością pewnego gdańszczanina noszącego nazwisko Korn. Był to człowiek wielce majętny. Zatrudniał on jednego mistrza oraz kilku czeladników. Służyła u niego także młodziutka Magda, dziewczyna, którą przygarnął do siebie po pożarze przytułku dla biednych przy ulicy Sierocej. Stary Korn nie miał żony ani dzieci i prowadził bardzo dziwny tryb życia. Swoim młynarzom płacił dobrze, ale też wymagał od nich bezgranicznego posłuszeństwa.
Jako członek masońskiej loży Eugenia pod ukoronowanym lwem udawał się często na jakieś tajemnicze posiedzenia i sam przyjmował u siebie jakichś dziwnych, zawsze na czarno ubranych ludzi. Młyn przynosił mu znaczny dochód, lecz nie był on aż tak wielki, by Korn mógł budować w mieście coraz to nowe kamienice. Miał ich podobno aż pięć. Swoje domy dzierżawił następnie zamożnym kupcom i bankierom, co przynosiło dodatkowo spory zysk. Majątek wolnomularza rósł zatem szybko i trudno było dziwić się ludziom, że podejrzewać zaczęli starego o konszachty z samym diabłem. Wiadomo bowiem nie od dziś, że wszędzie tam, gdzie w grę wchodzi złoto i fortuna, diabeł macza swe plugawe łapy. Jedni powiadali, że pan Korn podpisał w młodości cyrograf, pieczętując go własną krwią i dzięki temu do końca życia nie zazna co to bieda. Inni wierzyli święcie, iż wszyscy wolnomularze są poddanymi szatana, a wydawane przez takich ludzi pieniądze zawsze do nich wracają. Wierzono powszechnie, że masoni potrafią przebywać jednocześnie w dwóch różnych miejscach. Ale byli też i tacy, co nie dawali wiary podobnym opowieściom. W tamtych czasach istniała wielka moda na posypywanie peruk kolorowym i pachnącym pudrem. Właściciel młyna zwąchał w tym ponoć wspaniały interes i jako pierwszy w Gdańsku wykorzystał swój młyn do produkcji poszukiwanego proszku. Tym tłumaczyli sobie niektórzy przyczynę wielkiego bogactwa starego Korna. Nie da się wszakże ukryć faktu, iż w ceglanym domu nad kamienną śluzą było pomieszczenie, do którego właściciel nie pozwalał zaglądać nikomu ze służby ani czeladzi. Magda zauważyła pewnego razu ukradkiem, że w zaciemnionej komnacie na piętrze wszystkie ściany, okna, a nawet sufit pomalowane są na czarno. Gdy w młynie ustawała praca, Korn zamykał się tam i choć w domu nie było nikogo poza Magdą, rudym kocurem i myszami, dochodziły stamtąd dziwne odgłosy. Mijały miesiące i lata. Mason bardzo się zestarzał i zaczął mocno podupadać na zdrowiu. Z dnia na dzień stawał się coraz bardziej niespokojny, jakby obawiając się czegoś. Pewnej czerwcowej nocy Magda nie mogła usnąć i dla zabicia czasu wyglądała sobie przez okno swojej maleńkiej izdebki na parterze. Nagle zauważyła zbliżającego się do młyna mężczyznę. Zdziwiła się niezmiernie, gdy nieznajomy bez kołatania do zaryglowanych dobrze od środka drzwi uchylił je bez trudu, po czym wolno zaczął wchodzić po schodkach na piętro, kierując kroki wprost do czarnej komnaty, gdzie przebywał pan Korn.
Myślała zrazu, iż wszystko to śni jej się tylko. Lecz po chwili rozległ się z góry rozpaczliwy krzyk gospodarza domu. Wbiegła więc szybko po schodach i nie zważając na żadne zakazy, pchnęła drzwi izby, do której nikomu nie wolno było zaglądać. W niewielkiej komnacie panował mrok. Jedynie maleńki kaganek rzucał nieco światła o zielonkawej barwie. Na pluszowej kanapie w rogu leżał Korn, trzymając się za szyję tak, jakby próbował z niej ściągnąć jakąś ciasno zaciśniętą pętlę. Tuż obok na ścianie wisiał jego portret, przy nim zaś stał nieznajomy przybysz. Dopiero teraz Magda uświadomiła sobie, z kim ma do czynienia. Był to szatan. Trzymając w palcach długą, złotą igłę, diabeł mówił do śmiertelnie przerażonego Korna. Twój czas dobiega końca. Pora, abyś wywiązał się z podpisanej przed laty umowy. Oto cyrograf, który przypieczętowałeś własną krwią. Przybyłem po twoją duszę. Trzęsący się starzec próbował powstrzymać szatana, błagać go o litość, lecz ten pozostawał niewzruszony. Za chwilę wbiję złotą igłę w twój portret i umrzesz. Ja zaś udam się z twoją duszą do piekła. Wszak nie żałujesz chyba, żeś zawarł ze mną pakt. Przez całe życie wiodło ci się dobrze i nigdy niczego nie brakowało. Żałuję, wyszeptał mason, dusząc się coraz bardziej. Litościwa Magda nie mogła dłużej patrzeć, jak męczy się człowiek, który przecież okazał jej kiedyś serce i wyciągnął z nędzy. Nie zważając na lęk, podbiegła do starego Korna, zdjęła szybko szkaplerzyk, z którym nigdy się nie rozstawała, i zarzuciła go masonowi na szyję. W tym samym momencie cały dom zatrząsł się tak gwałtownie, że z sufitu spadł mosiężny żyrandol, a ze ściany wielki olejny portret właściciela młyna. Powietrze zawirowało, z okien powypadały wszystkie szyby i w górę, niczym trąba powietrzna, wzbił się tuman kurzu. Gdy opadł, po szatanie nie było już śladu. Uratowałaś mnie przed piekłem, Magdo, szeptał umierający starzec ze szkaplerzem na szyi. I chociaż cierpiał, zdawał się być szczęśliwy. Ostatkiem sił zdołał jeszcze podpisać testament, w którym uczynił ubogą Magdę jedyną spadkobierczynią swojego wielkiego majątku.
Odnoszę wrażenie, że Jerzy Samp w wielu swoich legendach opowiada nowożytny Gdańsk niejako od zewnątrz, a już mówię, o co mi chodzi. Jeśli przyjrzeć się galerii pozytywnych bohaterów jego opowieści, często znajdziemy tam postaci prostaczków, chciałoby się powiedzieć ewangelicznych, takich ludzi ubogich, niewykształconych, wywodzących się z nizin społecznych, ale jednocześnie obdarzonych z taką zdrową, naturalną emocjonalnością, szczerością, wielkim sercem, wytrwałością. I to oni wychodzą zwycięsko z sytuacji, w których zostają przeciwstawieni społecznemu i materialnemu uzusowi, kulturowej, w tym etnicznej odmienności, generalizując podziałom. Te podziały przebiegają tu nieraz na linii miasto, okolice, wioski, co jest zresztą zgodne z historią Gdańska i regionu, w którym trzy wielkie miasta pruskie, tak Gdańsk, Toruń, Tczew, otaczało środowisko przeważającego demograficznie etnosu wiejskiego, słowiańskiego i kaszubskiego. I dlatego autor legend stara się, moim zdaniem, oswajać nowożytny, ten kupiecki, mieszczański i niemieckojęzyczny Gdańsk, który w legendach widzimy raz po raz oczami przybywających spoza miasta flisaków, żeglarzy, wędrowców. Ponieważ, powtórzę, te dwie rzeczywistości, Gdańska i pozagdańska, pozostają tu wobec siebie w wielu aspektach nieprzystające, autor szuka łączących je dróg, stara się budować między, między nimi mosty. O tym jest także i legenda o niezwykłych mieszkańcach młyna nad Kamienną Śluzą. To jest w gruncie rzeczy opowieść o różnych kategoriach gdańskiej obcości, kategoriach zauważonych, opisanych i w tym przypadku ostatecznie szczęśliwie, baśniowo wręcz przezwyciężonych. Ale wpierw odnieśmy się do faktografii. Czas naszej opowieści można określić w pewnym przybliżeniu na koniec osiemnastego wieku. Steinschlose została zbudowana w pierwszych dwóch dekadach siedemnastego wieku. Młyn stanął tam w wieku osiemnastym. Natomiast loża masońska pod ukoronowanym lwem istniała w Gdańsku od lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku. Miejsce jest za to określone bardzo dokładnie. No, między bastionami można wciąż obejrzeć zespół śluzy kamiennej, czy unikatowy zabytek sztuki inżynierskiej, jednocześnie hydrotechnicznej i obronnej. To jest zadaniem gdańskich instalacji wodnych było regulowanie poziomu Motławy. Zresztą śluza działa w tej funkcji do dziś. Prócz tego miała nawadniać miejskie fosy. I ta śluza zabezpieczała też Żuławy przed zalaniem podczas silnych północnych wiatrów. Chodziło o zapobieżenie tak zwanej cofce wody morskiej w głąb lądu. Natomiast w przypadku wojny kamienna śluza mogła być użyta w odwrotnej funkcji, bo umożliwiała zalanie Żuław, co odcinało dostęp do miasta od strony bastionów.
Z kolei tytułowy włączony w ciąg instalacji hydrotechnicznych młyn wzniesiony został po zachodniej stronie kanału i śluzy jako rezerwa w przypadku odcięcia przez oblegających wód Raduni, co unieruchamiałoby miejskie młyny pracujące w jej biegu. Mury budynku zniszczonego w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku istnieją zresztą do dziś. Teraz czas na przyjrzenie się kwestii poniekąd ezoterycznej, mianowicie gdańskiej masonerii, której przedstawicielem miał być baśniowy właściciel młyna. O wolnomularzach z całą pewnością można powiedzieć tylko jedno, że naprawdę istnieją. No, prawdą jest natomiast, że wolnomularstwo jest także dziś organizacją, która nie ujawnia wszystkich informacji na swój temat, co wprowadza aurę tajemniczości. Mityczne początki masonerii mają sięgać czasów biblijnych. Historycznie natomiast wolnomularstwo wywodzi się ze stowarzyszeń średniowiecznych rzemieślników. Ideologia stowarzyszenia skodyfiko- skodyfikowana w osiemnastym wieku jest ogólnohumanistyczna, a związana, związane z nią wtajemniczenia obejmują złożone rytuały, bogatą symbolikę i wspomnianą zasadę poufności. Co ważne, wolnomularstwo odegrało istotną rolę w szerzeniu ideałów europejskiego oświecenia. Nie tylko zresztą w Europie. Masonami było wiele głów koronowanych, wielu myślicieli i naukowców. Natomiast w Gdańsku wolnomularstwo miało pojawiać się już w szesnastym wieku, natomiast rozkwit przeżywało w wieku osiemnastym. Loża Eugenia zum gekrönten Löwen, czyli pod ukoronowanym lwem, której członkiem miał być nasz legendarny młynarz Korn, podobnie jak pozostałe gdańskie loże. Zu den drei Bleiwagen, czyli pod trzema wągielnicami, zu den drei Sternen, czyli pod trzema gwiazdami, zur Einigkeit, czyli jedność, zum Roten Kreuz, czyli pod Czerwonym Krzyżem, by wymienić tylko kilka. Wszystkie były podporządkowane lożom berlińskim. Do masonerii należeli także w Gdańsku najbardziej wpływowi, najbardziej światli, jednocześnie najzamożniejsi obywatele miasta. Na przykład ta właśnie loża, do której miał należeć młynarz Korn z naszej legendy, pracowała pod młotkiem profesora Daniela Gralata, rektora Gdańskiego Gimnazjum Akademickiego i autora opracowania o dziejach Gdańska, istotnego do dziś, a syna wybitnego gdańskiego burmistrza o tym samym imieniu. A co na temat masonów sądzili mieszkańcy okolic miasta nad Motławą? To już zupełnie inna sprawa. W legendzie Jerzego Sampa mamy w miarę pełny przegląd antymasońskich stereotypów i uprzedzeń rozpowszechnionych wśród ludu, zresztą nie tylko kaszubskiego.
Samp pisze tak. Wiadomo nie od dziś, że wszędzie tam, gdzie w grę wchodzi złoto i fortuna, diabeł macza swe plugawe łapy. Tak pisze autor legendy. Zgodnie z tym przeświadczeniem masoni są bogaci dlatego, że każdy wydany przez nich pieniądz do nich wraca, za sprawą siły nieczystej. Dalej, masoni mogą przebywać jednocześnie w dwóch różnych miejscach. Potrafią też czasem zmieniać się w zwierzęta. Wszystkiemu temu nie należy się jednak dziwić, jako że w zamian za doczesną pomyślność każdy z owych farmazonów podpisuje cyrograf z samym diabłem. Za to, że na pograniczu kaszubsko-kociewskim naprawdę w to wierzono, ręczę, bo podobne historie przetrwały w przekazach mojej rodziny. W jednym z wcześniejszych podcastów wspominam należący przed wojną do mojego pradziadka Tannenhorst, taki mająteczek, którego pierwszy właściciel z zawodu weterynarz był uważany za masona. Okoliczni mieszkańcy byli pewni, że potrafi on zmienić się w psa, wiedzieli, że można go było spotkać na miejscu, choć jednocześnie był w Królewcu. Poza tym na pewno nie przypadkiem pnie drzew w swoim parku ustroił fosforyzującymi diabelskimi maskami wykonanymi ze spróchniałego drewna gruszy. Nawiasem siostra mojej babci kazała je wszystkie pozrywać i spalić. Co ciekawe, potwierdzenie jednego z rodzinnych przekazów o Tannenhorście mojego pradziada znalazłem później w książce Jerzego Sampa, konkretnie w Na tropach Smętka. Ale wracajmy do tekstu. Mamy zatem tajemniczego młynarza, u którego bywają nie mniej tajemniczy goście, z pewnością także adepci sztuki królewskiej. Do tego tajemna komnata, a w końcu także i szatan we własnej osobie, który do osobno stojącego domu młynarza, jakby zawieszonego na granicy żywiołów, ziemi i wody, nie bez przyczyny przychodzi jak do siebie. I kiedy ten zły, uzbrojony w złotą igłę, szykuje się, by już zabrać duszę, którą młynarz diabłu sprzedał za doczesne dobra, naprzeciw całego tego pandemonium staje nagle Magda, sierota, której czyste serce i dobre intencje wraz ze strzelistym aktem skruchy samego Korna, młynarza, zostają przeciwstawione mocom piekielnym. Mogło to jednak nie wystarczyć. Istotny, a kto wie, czy nie decydujący okazuje się zawieszony spontanicznie na szyi masona szkaplerzyk. To wyjaśnienie. Szkaplerz, a właściwie to medalik szkaplerzny, stanowi element kultu maryjnego. A związana z tym jego aspektem tego kultu obietnica głosi: kto umrze odziany szkaplerzem świętym, nie zazna ognia piekielnego. I to wyznacza nowy wymiar tej, tej opowieści. Bo szkaplerz noszony przez Magdę wskazuje na jej katolicką konfesję, podczas gdy niemieckojęzyczni gdańszczanie od końca szesnastego wieku w większości byli już ewangelikami. Nazwisko Korn sugeruje niemieckie pochodzenie młynarza. Tak zatem Niemiec i mason, co w świadomości ludowej było jednoznaczne. Ale przy tym człowiek z gruntu dobry, choć duchowo zagubiony, zostaje w naszej legendzie uratowany przed piekłem przez katolicką sierotę.
Przed śmiercią Korn, tu cytat, cierpiał, ale był szczęśliwy, pisze autor. Jeśli traktować to jako sugestię doświadczenia czyśćca, który jest dogmatem katolickim, można sądzić, że w godzinie śmierci młynarz nawrócił się i być może ostatecznie uniknął potępienia. Podsumujmy. Jak wspomniałem, uważam, że między innymi Młyn nad Kamienną Śluzą stanowi jedną z literackich prób oswajania nowożytnej gdańskiej obcości. Niemiec, który zaprzedał duszę diabłu, może zostać zbawiony mocą własnej skruchy i dzięki niespodziewanej pomocy, która przychodzi w najczarniejszej godzinie z najmniej oczekiwanej strony. Zło zostaje pokonane. Protestant i mason umiera jako katolik, a uboga sierota staje się bogatą właścicielką młyna. To, co do tej pory było w gdańskiej opowieści podzielone na wewnętrzne i zewnętrzne, kolejny raz zostaje przez autora legendy ze sobą pogodzone i utożsamione. Ponieważ happy end jest totalny, zakończmy równie baśniowo brzmiącym cytatem dotyczącym gdańskiej przeszłości. Wystarczy przyjść tu w ciepłą noc czerwcową, przyłożyć ucho do ceglanych ścian i przysłuchać się opowieści ruin, by poznać losy tego niezwykłego miejsca. Kropka.
Czytała Anna Kociarz, a opowiadał Artur Kawiński. Almanach Legend Gdańskich. Na podstawie legend gdańskich zebranych i opracowanych przez Jerzego Sampa. Projekt sfinansowano ze środków miasta Gdańska.